Dzisiaj niedziela i zaczynam od zrobienia jabłecznika.
The colors of the rainbow.
Tym razem obrałam jabłka i myślę, że wyszło fajnie. I zobaczcie, jak mi fajnie wyrosło to ciacho. Naprawdę jest bardzo dobre i przede wszystkim szybkie. Także mamy ciacho na niedzielkę. Od listopada korzystamy z cateringu i jest to super rozwiązanie. Ja to tak doceniam. W sumie wzięliśmy to w idealnym momencie, ponieważ no ja faktycznie miałam i dużo pracy, no i też maluszek się urodził. No naprawdę nie było czasu, żeby w tej kuchni stać, myśleć, kombinować, plus jeszcze zakupy. Także jest to naprawdę super rozwiązanie, zwłaszcza dla młodych mam, ale nie tylko oczywiście. I pokażę Wam zarówno, co ja dzisiaj będę spożywać yy, i co będzie jadł dzisiaj Paweł. Na śniadanie ja mam dzisiaj placuszki pancake z jogurtem mango i prażonymi chipsami z kokosa. Moje drugie śniadanie to bułeczka drożdżowa z malinami i jogurtem waniliowym. Mm, pycha. Później wybrałam sobie wegetariańskie spaghetti bolognese z, parm- z parmezanem. Z kolei na kolację będę miała domową pizzę farmerską z boczkiem, kiełbaską i papryką z jogurtowym sosem czosnkowym. A na podwieczorek, zapomniałam o podwieczorku, budyń waniliowy z konfiturą jagodowo-porzeczkową. Widzę, że dzisiaj dużo słodkich rzeczy wybrałam w cateringu, ale, no, ale jest też na słono. No jest też, jest. Z kolei u Pawła na śniadanie mamy twarożek z rzodkiewką i szczypiorkiem z pełnoziarnistym bajglem i warzywami. Na drugie śniadanie widzę, że ma to co ja, czyli bułeczkę drożdżową z malinami i jogurtem waniliowym. Później kurczak w peperonacie z miksem kasz i surówką. Miałam go kiedyś, był bardzo dobry. Na podwieczorek mamy tradycyjną sałatkę grecką z serem feta i prażonym słonecznikiem z sosem vinaigrette.
A na kolację, moi drodzy, Paweł będzie jadł makaron penne w śmietanowym sosie z szynką i zielonym groszkiem. Jak widzicie, trochę tego jest, ale wszystko zjadamy, jest naprawdę pysznie. Ja mam ochotę na każdy z tych posiłków i zostawiam Wam informacje dotyczące tego cateringu, link do strony. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie śmiało.
Ja już wystrojona. Wystrojona jestem na Wigilię do mojej córki do przedszkola. Dzisiaj mają występy, także oczywiście nie może nas zabraknąć. Ale jeszcze jedna informacja dotycząca cateringu. Myślę, że dla Was istotna, ponieważ od dwudziestego szóstego grudnia do dwunastego stycznia będzie trwała promocja noworoczna. Z kodem, który się wyświetla teraz na ekranie oraz jest napisany w opisie, tam też znajdziecie link. Ja jeszcze będę przypominać na moim Instagramie, więc jeśli mnie nie obserwujecie, to koniecznie to zróbcie. Może to będzie dla Was też impuls, żeby w nowy rok wejść z nowymi postanowieniami, na przykład dotyczącymi zdrowego odżywiania się, diety. Zostawiam wszystkie informacje w opisie.
Elf to jest taki łobuz, codziennie muszę po nim sprzątać. Dzisiaj wymyślił sobie rozgrywkę z dziadkami do orzechów w Dixit. Hmm. Afe- o, afera. Zakręcony pas, nie może się zapiąć.
Pokaż, pomóc ci?
Jedziemy zobaczyć żywą szopkę.
Daj, ja się odkręcę.
Zaraz Wam pokażemy, jak ona wygląda. Musimy swoje odstać, jest spora kolejka, ale stoimy i czekamy. O, wychodzą. Micia, patrz, patrz. Mijuś, zobacz.
Tak, a te wychodzą, widzisz? Bo się zamieniają. Wiesz, muszą od...
Nie, to będzie jedzonko dla zwierzątek, dobra? W tym kubeczku. Tu. Tylko czekaj, tylko nie zjedz tego, dobra? To jest, to jest dla zwierzątek.
Alpaki głaszczemy tylko po szyi, nie dotykamy głowy ani pleców, bo nie lubią. Więc szanujemy to i głaszczemy tylko po szyi.
Alpaki mija tylko po szyi.
Yy, Nie podchodzimy do zwierzątek od tyłu, ani nie podchodzimy do zwierzątek, które leżą, bo to znaczy, że odpoczywają i potrzebują odpoczynku. Yy, Co jeszcze? Kuski są szalone, podchodzą bardzo blisko i kradną całą marchewkę, więc proponuję, żeby szczególnie tutaj przy najmłodszych, żeby to dorosła osoba trzymała kubeczek i żeby podawała po jednej marcheweczce.
Aha, dobra. Ja ci będę podawać. I wtedy na płaskiej dłoni.
Przynajmniej na początku.
Że kuski są szalone.
Czyli bierzesz sobie marcheweczkę i, i tak podajesz, dobra?
Ale tak aż się na nim nie opieraj, delikatnie, delikatnie. Ja właśnie wysprzątałam trochę dom, przynajmniej tutaj na dole, ponieważ zaraz mam gości. E, przychodzą do mnie koleżanki. E, upiekłam ciasto, to już widzieliście. Zamówimy sobie sushi. E, zaraz zrobię jakąś herbatkę i myślę, że będzie fajny wieczór przy choince, przy kominku i przy drugim kominku. A co z tobą? Gdzie ty będziesz?
Oliwki.
No właśnie, ty też idziesz, tak? Dzień doberek, moi drodzy. Witam się z wami herbatką i zaraz mykamy na śniadanie na mieście. Nie chce mi się w ogóle, ale mąż mnie namawia, więc chyba ulegnę i pojedziemy. A tymczasem ciepła herbata. Mm. Jest tak szaro, buro i ponuro. Jeszcze mam tyle rzeczy dzisiaj do zrobienia. E, muszę nas spakować, muszę sobie zrobić pazy. Mm. Muszę przygotować jedną współpracę, która ma wejść po świętach, a w święta nie chcę już nic robić. Chcę po prostu leżeć, jeść i odpoczywać. Więc, no, no więc jeszcze dzisiaj trochę roboty jest. Mm. No i muszę porobić prania, także wiecie, no takie domowe obowiązki. Dzidziuś śpi, my zamawiamy zaraz śniadanko. Fajny tutaj jest wystrój, jesteśmy w Zmączonych. Fajnie tu. Ja mam pumpkin spice latte i czekam na swoje śniadanko. Ja już przebrana w dresik, na wygodnie, a to dlatego, że właśnie ogarniam pranie i tak dalej. Ale włączyliśmy sobie też w tle ten serial z Rowanem Atkinsonem. Bardzo przyjemny serial. On chyba ma cztery odcinki. Nie ma tutaj jakichś wysokich ocen, ale jak dla mnie bardzo przyjemny. Taki, wiecie, na luzie. Do pooglądania nawet w tle. Ale też Micia miała dzisiaj w kalendarzu adwentowym obejrzeć świąteczną bajkę. Ona ogląda tak rzadko bajki, to w ogóle nie jest jakieś bajkowe dziecko. Także będzie to dla nas jakaś nowość. Siądziemy sobie na kanapie, weźmiemy sobie jakieś zdrowe przekąski. No i będziemy mieć dzisiaj taki wieczór Z jakąś bajeczką. A ja tutaj mam wszystko porozkładane na łóżku. Tutaj jest pranie, tutaj mam jedną torbę, drugą torbę. Tam jest Luka. No i jestem sama, więc musiałam jakoś to tutaj szybko poogarniać. Biorę te dwie torby, dlatego że walizki ciężej jest spakować. Je jest dużo łatwiej zapakować do auta. Zresztą bardzo je lubię. Także tutaj będą dzieci, tutaj jesteśmy my. Przygotowania do jutrzejszego wyjazdu trwają. Tu już jest część rzeczy. Ja jeszcze zbieram ostatnie pranie i też lecę spać. Ostatnie pakowanie, czyli biorę jakieś sprzęty, elektronikę, tak, do tej torby, łącznie z nianią.
Mama, mogę jeszcze coś e, ci e, powiedzieć?
No pewnie.
A gdzie jest ten taki do, ten do taki ust? Gdzie jest to?
Hmm. Chodź, chyba wiem gdzie.
O, plac zabaw nas!
Dzisiaj Wigilia, ja rozpoczynam Wigilię od maseczki. Słuchajcie, naprawdę tak długo chciałam sobie nałożyć jakąś maseczkę. Nie nakładałam chyba z trzy miesiące i jest taka ulga na twarzy. Boże, jakie cudowne uczucie. Ale jest więcej osób do noszenia Luki, więc wiecie, jest na to czas. Tutaj zobaczcie, jaki mamy widoczek, nawet trochę śniegu popadało.
Nie ma elfów?
Nie.
Ej, elf chyba został w domu, co nie?
No.
To dobrze.
Może tu go odłóż na ten leżaczek, nie? Weź go tu mu leżaczek taki, żeby nas widział dobrze.
Tak, odłożę go, no. Musi widzieć, tak. Trzeba mu jakieś ładne miejsce tu ogarnąć. Teraz reniferek, proszę bardzo. Hops. Teraz może taki wianuszek, co?
A później gwiazdka, dobra?
Dobrze.
Teraz jest mocno jest, czy jest ok?
Okej.
Dobra, no to teraz nałożymy karteczkę.
Kim ty będziesz?
To było już wielokrotnie.
A jaka jest kategoria?
Dom.
Okej.
To już mieliśmy.
Mogę zobaczyć?
O, dobra.
Okej.
Czym ja jestem?
No właśnie, <laughs> my możemy tylko tak lub nie odpowiadać.
Tak. Musisz zadać pytanie teraz jakieś.
Musisz zadać pytanie.
Jestem mydłem.
Tak lub nie możemy odpowiadać. Tak.
O co chodzi?
Wygrałaś.
Jak to się stało? Czy jestem mydłem?
Zgadła od razu, jakim cudem?
Nie wiem. Nie wiem.
No tak, jesteś geniuszem, no.
Jusia wygrała, no to dawaj.
Micia, ty grasz na kodach chyba.
Następna osoba. Zgadłaś najszybciej. Jakim cudem zgadłaś, że mydłem jesteś?
Sobie zapomniałam, że tam jest.
Tak sobie pomyślałaś po prostu?
Tak.
Nie wiem, nie wiem.
Nie pokazałem jej.
No ja, ja też patrzyłam, nie, nie, nie podglądała.
Nie no, Micia, to jest niesamowite. No i kto teraz? Bo ja teraz spróbuję. Czy leżę w salonie? Czy na przykład tutaj?
Nie.
Jak nie?
Tak. Ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę. O, jestem w ciemności.
Now a whole year has gone by. I thought what we needed was time. I wish I'd known better then. I'd do all the right
Jak zwykle niezawodny wałek z Rossmanna. Zobaczcie, jakie mi dzisiaj piękne wyszły loki. Dosłownie robią się same, naprawdę. Więc bardzo lubię. Zaraz Wam pokażę ten wałek, bo to jest wałek z Rossmanna. I on wygląda... Zresztą widzieliście na pewno u mnie na kanale. Jeśli śledzicie mój kanał, to bardzo często chodziłam w tym wałku swego czasu. Ostatnio o nim zapomniałam. Ostatnio o nim zapomniałam, ale wróciłam do niego znowu. Zaraz siadamy do stołu i zaczynamy Wigilię.
many things I
A no, ten.
No ciekawe, czy on to, ciekawe, co on tam ma.
regret. And so many moments passed
Nie zaglądaj tam.
Micia!
me by
Nie podglądaj!
that I could and should have reached out. I wish I'd known better then. I'd say all the right words so we could be happy again.
Właśnie, przyjechaliśmy i to, czego najbardziej nie lubię, czyli rozpakowywanie, no ale trzeba przez to przejść. Bardzo dużo rzeczy. Tam już jest część w pralni, no bo trzeba wszystko poprać, także zabieram się za to. Dzień doberek, jak dobrze, że można się ubrać w dres, w bluzę. Ja dzisiaj nie w dresie, bo mam na sobie dżinsy, zresztą dostałam je na święta, bo taki prezent sobie wybrałam. Teraz Wam nie mogę pokazać, ale są to Levi'sy pięćset jeden. Później Wam pokażę na dole w większym lustrze, ale są genialne. W ogóle to jest jakiś cud, że ja dobrałam idealny rozmiar przez internet. Trochę mi czat w tym pomógł, ale wiecie, no jednak mój obwód brzucha jest znacznie większy niż przed ciążą. Jeszcze z tego brzucha nie zeszłam, a chciałam, żeby to były dżinsy, które nie będą tylko na chwilę, tylko też na później, więc one są teraz takie na styk, ale myślę, że będą idealne, jak jeszcze mi to wszystko poschodzi. Bluza Original, a Micia ma y, fajną wersję do mnie, czyli kopii. Później Wam pokażę, ubierzemy się dzisiaj we dwie tak samo. Jeszcze korzystamy z tego, że Paweł dzisiaj, no jest niedziela, więc ma wolne, jutro wraca do pracy i pójdziemy sobie na jakiś obiadek, może na spacer, zobaczymy jak pogoda i jak powietrze. Natomiast ja się wysztafirowałam, bo mam nagrania, muszę nagrać jedno stories i chciałam Wam przy okazji pokazać, ponieważ Luka dostał piękny śpiworek nowy na święta. To była ode mnie polecajka prezentowa, bo po prostu tego potrzebowaliśmy. I bardzo fajnie się sprawdza, ponieważ jest cieńszy niż ten, który mamy jako drugi. Także mamy teraz dwa, jeden taki grubszy i jeden ten cieńszy. Ten cieńszy się zdecydowanie lepiej sprawdza tutaj do domu, do tych warunków, jakie tutaj mamy. No i co? No i rozpakowani jesteśmy. Ja wczoraj, jak wróciliśmy, to od razu nas rozpakowałam, ponieważ nienawidzę wracać i mieć po prostu tych walizek cały czas nierozpakowanych. Strasznie mnie to męczy, dopóki się nie rozpakuję, to nie odetchnę i nie odpocznę. E, no. Dzisiejszy vlog to jest takie trochę pomieszanie z poplątaniem, ponieważ mamy trochę treści świątecznej i zupełnie nieświątecznej, czyli tak jak dzisiaj dresik, już jesteśmy w domku. Ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Micia dzisiaj od rana zrobiła taką małą aferkę, ponieważ powiedziała, że święta są najfajniejsze, zima jest najfajniejsza i żaden inny miesiąc nie jest fajny, że ona chce dalej, żeby były święta, żeby był grudzień, żeby był kalendarz adwentowy. Także chyba good job dla nas, ponieważ stworzyliśmy jej klimacik świąteczny, który jej się bardzo podoba i chciałaby, żeby święta trwały cały rok. I tutaj jest wersja mini, czyli bluza Mici. Proszę bardzo. Musimy odciąć metkę. O! <laughs> Pokażemy Wam się. O! O! O!
A ja,
Ja mam taki napis, bo ja mam napisane, że jestem oryginał, a ty jesteś moją kopią, bo jesteś moją córeczką. Charakterkiem jesteś moją kopią, a z wyglądu bardziej tatusia. Przypominasz, wiesz? Chociaż mamy też.
a ty?
Różne są zdania.
Kim?
Do kogo ja jestem podobna? Też różnie mówią. Jedni, że do mamy, czyli do babci Miroszki, a drudzy, że do dziadzia. Chodź, pokażemy tacie nasze bluzy.
Rudolph the Red-Nosed, ale wieje, patrz.
Ej, no straszny jest wiatr. Ciekawe, czy mnie słychać w ogóle, ale idziemy do restauracji. Nie wiadomo, czy będziemy mieć w ogóle miejsce. Zaraz się okaże, ponieważ jest taka dzisiaj data, że pewnie wszyscy pędzą do restauracji. Nie udało się zrobić rezerwacji. No zobaczymy.
Tu jest przystaweczka. Nie wiem, czy ona będzie chciała.
Ona tak, ja mówię.
Zobaczcie, jaka tutaj jest sala zabaw w tej restauracji. No szaleństwo, po prostu nie chcę nagrywać, bo są tu dzieci, ale mega. Właśnie tak powinna być podawana herbata zimowa. Idealnie. Duży kubek, dużo dodatków. Teraz leci świąteczna piosenka. Pycha. Mogłoby być więcej.
No.
Zwłaszcza po świętach, bo mamy brzuchy rozwalone od jedzenia.
Tutaj pizze są duże w miarę.
Tak. No ale pizzę jedliśmy wczoraj. Nie?
No.
To aż tak się nie chce. Dzień w dzień. Dobra. Soczek malinowy dodajemy. Uj. Miodzik. Ty dałeś cały miód?
No.
Oh my goodness. Deserek. Jakiś taki blok czekoladowy, brownie. No zobaczymy, z pistacjami. Wróciliśmy, bardzo lubię tę restaurację i za pyszne jedzenie, super obsługę i w dodatku jest kącik taki naprawdę, kącik jak sala zabaw dla dzieci. Wiem, że jest też w Warszawie, bo to jest chyba sieć, ale słuchajcie, mój plan na dzisiejszy wieczór, który miał wczoraj się odbyć, ale się nie powiódł, dlatego że trochę za późno o tym pomyślałam. Mianowicie, dostałam na święta takie kule do kąpieli z Organika. Mamy tutaj pomarańcze i chili, a druga nie wiem co to jest. Zamierzam sobie dzisiaj zrobić taką kąpiel, tylko muszę się za to zabrać dosyć wcześnie, ponieważ Luka chodzi spać mniej więcej tak około dziewiętnastej, dwudziestej. Zależy jak mu tam drzemki pójdą w ciągu dnia, ale no staram się już mu wprowadzić taką rutynkę. Wiem, że jest jeszcze mały i w sumie zaśnie wszędzie, ale pilnuję już teraz tego, żeby była jakaś taka przewidywalność, żeby było wyciszone pomieszczenie, żeby było dosyć ciemno, tylko taka leciuteńka, mała lampka do karmienia, do usypiania. I Mam nadzieję, że złapiemy jakąś taką rutynę w tym zasypianiu, bo to na pewno nam bardzo ułatwi życie z niemowlaczkiem. Chcę już być gotowa, jak będę go usypiać, to muszę tą kąpiel zrobić wcześniej. Dzisiaj się za to zabiorę wcześniej i mam nadzieję, że się uda. I tym samym chciałam się z Wami pożegnać w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas, ponieważ w tym vlogu było nas wszystkich dość dużo, nie tylko ja jak zazwyczaj, ale było, myślę, że bardzo rodzinnie. Do zobaczenia w następnych filmach już po nowym roku. Buziaki, pa pa!